I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want.
Dzień dobry, kolejny dzień, kolejne załatwienia. Dziś zaczynamy dzień od... Znaczy zaczęłyśmy od śniadania, ale zmierzamy właśnie na rozprawę do sądu o jedenastej trzydzieści. Mamy tam być, ale spokojnie, ogarnęłyśmy się na tyle wcześnie, żeby sobie wyjść też na spokojnie, przyjść na spokojnie, a nie takie zgrzane, upocone świnie, bo jak widzicie, mamy piękną pogodę w końcu, oby tego lata było coraz więcej, bo sami dobrze wiecie, jak mieszkacie w Polsce, jaki mieliśmy maj i jaką mieliśmy prawie połowę czerwca. No, ale dobra, nie narzekamy na pogodę, już jest pięknie i słonecznie. O, ktoś do mnie dzwoni, ale to za chwilę! Boże, chciałam przejść tą krótką uliczką, kto z Dębicy to wie, koło Lidla, a tu jak nie samochód, to motor i nie wiem, czy mnie słychać. No, także idziemy na rozprawę. Po rozprawie wracamy do domu i będziemy dalej kontynuować dzień. A słuchajcie, najśmieszniejsze jest to, że idziemy y, my dołem, a górą idzie wycieczka, wycieczka, no klasa. Klasa skądś wraca, wiecie, mnóstwo, mnóstwo młodych ludzi i Weronika tak się obraca i mówi, ciekawe jakbym w ten tłum tych dzieci weszła, czy by mnie rozpoznali. My kawałek dalej, <laughs> ta wycieczka zeszła na dół schodkami, zobaczyła Weronikę, jak zaczęli wszyscy krzyczeć Pusheen Girl, Pusheen Girl, Pusheen Girl. Weronika się obróciła, pomachała im, Boże, jaki był pisk. <laughs> No, Weronika się śmiała, jak myślisz, po czym oni mnie poznali?
Czuję się jak celebrytka.
Ja mówię, po plecach pewnie, po plecach. <laughs> Tak?
No.
Jak się czujesz?
Dobrze.
Dobrze? No to jak się czujesz dobrze, to najważniejsze.
Zrobiłam sobie y, kanap, znaczy takie grzanki, już jedną opieprzyłam. Y, I to wsadziłam do airfryera, y, dałam masełko, dałam szyneczkę, dałam y, ser, y, dwie plastry pomidorka, a na górę oregano i sos Tysiąc Wysp, mój ulubiony, jest pyszna. To jest mój obiad, bo y, mamy krokiety, ale siedzimy tutaj na polu z rodzinką. No i nie, no i nie, nie obsmażyliśmy, więc zrobiłam sobie szybkiego e, takiego, tak, taką grzankę, bo za pięćdziesiąt minut wychodzę do kina.
I never really know what's going on. And even when you're next
Przyszłam się pochwalić moim ogródkiem.
Zobaczcie, jakie mam piękne liście sałaty. Tutaj mi rośnie rukola, ale ta, którą mam z przodu w donicy, idzie mi dużo ładniej, tylko jakieś dziadostwo, jakaś pchełka ziemna, czytałam, ją zaatakowała, więc będę musiała coś kupić. Tu mam tak na świeżo pietruszeczkę, koperek do ziemniaczków. Ta sałatka coś słabo idzie. Tu mam kolejne sałaty, cebulkę, bazylię, magę, cebulę, szczypior. Słuchajcie, prawdziwy ogrodnik, Wera tylko rano przybiega, zrywa sobie listki sałaty do kanapek, zrywa sobie szczypiorek. Uch, można, powiem wam, tak schrupać na kanapce takie świeże warzywka. A to jest mój pies. Chodź tu, mój psie, chodź tu, mój psie. Proszę bardzo, to jest moja pomocnica. Wabi się Daisy, jest przekochana, przesłodka, przemilusińska. Tak, tak, ale lubi się czasami oddalić, trzeba jej pilnować. Mocno pilnować.
Jesteśmy w kinie i kupiłam sobie kolę dla Justyny. Jeżeli jakaś Justyna chce, no to proszę. Jesteśmy na filmie bale, bale, Balerina. Um, czemu? Bo chcemy, chcemy zobaczyć Ana de Armas, y, Tom Cruise'a. To on ma na imię Tom Cruise, jej chłopak. Ana de Armas, uwielbiam ją, jest taka piękna. Nie piękniejsza niż my, żartuję, chciałabym. Um, no i seans się za niedługo zaczyna i ja w ogóle um, mieliśmy iść do Biedronki popić, ale nie zdążyłyśmy, więc kupiłam kolę za osiem złotych. To jest chore. To jest drogie. Ja w Irlandii kupię za dwa euro, ale chciałam wam pokazać, bo ja mam tak dużo tych takich, nie wiem, biletów, takich ticketów, nie wiem. Yy, mam ich chyba ze sto, bo zawsze właśnie chodzę z moją koleżanką. No, dobra, seans się zaczyna za ile? Za dwie minuty, oh my god. Dobra, może sobie kupię jeszcze coś, nie wiem, <laughs> mam kartę cioci.
Hello my people! Biżuteria haul. Bo kocham haule i kocham biżuterię i kupiłam sobie bardzo piękne nowe kolczyki i za chwilę y, muszę wam pokazać zarąbisty krem do twarzy, który jest cioci Agi, e, ale go użyłam przed chwilą, pierwszy raz i jest, oh my god, jest taki zajebisty. <gasps> Najpierw pokażę wam moje, a później wam pokażę e, prezent, bo też kupiłam coś dla mojej psiapsi. O ja! What is going on? Bo kupiłam dla mojej psiapsi, e, która będzie za niedługo miała szesnaste urodziny. Kupiłam jej bardzo piękne biżu. Eee, w sumie sama sobie chyba ukradnę. Ha, ha, ha. E, I ten film będzie opublikowany po jej urodzinach, więc nie boję się, że ona zobaczy e, i zespoileruję jej prezent. Ale zaczynamy, zaczynamy z moimi e, biżuteriami. Byłam w Wezi. Jak wiecie, że ja kocham Wezi. Uwielbiam Wezi. Piękną biżuterię mają. E, I kupiłam sobie Dwie pary kolczyków. I wiecie, to jest, to jest śmieszne, bo ja wam to później opowiem, ale dobra. E, tutaj mamy pierwszą parę i jak się nie mylę, to jest ta para złoto-czerwona. Tak, one są takie śliczne. <gasps> To są chyba moje ulubione jak na razie. One są złote i one mają kształt taki, taki obląg i właśnie mają taki pasek czerwony i z tyłu, o, właśnie tak się zapinają. Są takie śliczne, normalnie są piękne. Będę w nich chodziła non-stop. I ja nie mam żadnych czerwonych kolczyków, a czerwony to jest mój ulubiony kolor. I don't know. E, I by, mieli jakąś promocję, nie pamiętam jaką, coś, że jeżeli zrobisz zakupy za sto złotych, to płacisz. Płacisz, pła, płacę o wiele mniej, bo za dwie pary kolczyków zapłaciłem chyba siedemdziesiąt pięć złotych. To jest zarąbista cena. E, więc no naprawdę, Jezus Maria, one są takie śliczne i w sumie chyba jakbym chciała, to ja bym je też mogła nosić z tej strony, o, z tej złotej. Jakbym chciała, ale nie chcę, bo są piękne czerwone. Więc tak, mam te czerwone obląg i mam jeszcze jedne i z nimi była śmieszna historia. E, one, one są, jeżeli dobrze pamiętam, granatowe, znaczy taki granat, on jest taki trochę zielony, taki granatowo em, złote, patrzcie, jakie śliczne. Tylko że one właśnie są okrągłe i z nimi była śmieszna sytuacja, bo właśnie e, ubierałam je w domu i ubrałam jedne czerwone, jedne granatowe i później ja patrzę do, tej, do tego woreczka tych granatowych, ja patrzę i jeden mam mniejszy z takimi czerwony, czerwonymi cyrkoniami. Myślę, o kurde, pani niechcący mi dała zły, ale właśnie podeszłam tam do tego Wezji i pani właśnie powiedziała, że wie, że dała mi jeden zły i rozpoznała mnie i napisała mi na Instagramie, więc thank you, <laughs> dziękuję. Ja bym nawet nie zauważyła, to ciocia Aga chyba zauważyła. Ja bym chodziła w takich mismatch. Ja bym nawet nie wiedziała, ja bym myślała, że one takie po prostu mają być, ale no, są śliczne. E, I no, zapłaciłam ile? siedemdziesiąt pięć złotych za dwie pary, więc myślę, że niezły deal. Muszę tam wrócić i kupić więcej. Dobra, wreszcie znalazłam baterię, która jest naładowana na full, bo ja już wymieniłam ją trzeci raz i kończą się mi już baterie, to jest chyba moja ostatnia, więc muszę niedługo je yy, naładować. Ale teraz pokażę Wam prezent urodzinowy mojej koleżanki. Kupiłam jej w Yesie. E, jest śliczny, tylko że pani mi to bardzo ładnie zapakowała i ja to już zepsułam i już nie jest takie piękne, jak było, więc muszę y, być bardzo delikatna, muszę uważać. Nie będę ich wyciągała, ale Wam je pokażę. One są takie, widzicie, takie srebrno-różowe i ja je widziałam właśnie na stronie online i bardzo mi się spodobały dla niej, tylko że były e, pozłacane, one były złote, a ona właśnie nie chodzi w złotym. No i szukałam jakichś takich srebrnych, online nie znalazłam, ale właśnie podeszłam do Yesa, bo miałam, mia, chciałam jej kupić e, Charmsa do Pandory, e, ale w sumie myślałam, że to jest trochę taki nieoryginalny prezent i chciałam coś fajnego, więc tak patrzyłam po tym Wezji, no i je znalazłam. Śliczne, naprawdę piękne. E, Sama je sobie wezmę. I pewnie zauważyliście, że one są bardzo podobne do moich. Tak, moi drodzy, poszłam do tego Jesa. Kupiłam. Yy, kupiłam kolczyki. Ja idę do Wezji. Ja pitole. Tak, takie same kolczyki. Pół ceny. Ja myślę, ja pitole, czemu ja tam szybciej nie poszłam? Ale nie żałuję, ja nigdy nie żałuję. Ja uwielbiam kupować prezenty. W ogóle uwielbiam kupować rzeczy. Jestem shopaholic, please send help. E, uwielbiam zakupy. Uwielbiam w ogóle dawać prezenty. Uwielbiam widzieć reakcje. Nienawidzę, jak ktoś patrzy na moją reakcję, jak otwieram prezent, bo ja mam trochę taką... Jak nagrywam, to próbuję mieć bardziej taką e, wyra wyraz wyraźną twarz, ale normalnie to ja mam twarz po prostu tak. Więc zawsze próbuję mieć takie oh my god! Jej! Więc no. E, teraz zapakujmy to ładnie, tak jak było, żeby się prezent.
You don't wanna tell me now, I guess I'll never know.